Nas na jednej ulicy Grójeckiej w Górze Kalwarii zaledwie kilkaset metrów. Mój ojciec wespół z braćmi Bąkami, Hipolitem, który ma bardzo poważne zaangażowanie właśnie między innymi pośród czterech działalności w ruchu niepodległościowym, w działalności konspiracyjnej, współpracował na niwie zawodowej kupieckiej. I od moich rodziców szeptem, półszeptem wiele się dowiadywałem o tych bohaterskich braciach, gdzie ojciec ich już, Wojciech Bąk, dał o sobie znać jako wielki patriota w latach wczesno tysiąc dziewięćsetnych, jako żołnierz pierwszej wojny światowej, jako działacz polityczny, wszczepił swoich synów i z genami jak gdyby przekazał to wielkie umiłowanie do niepodległości, wielka miłość do ojczyzny. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, kiedy powierzono mi prezesurę Towarzystwa Miłośników Góry Kalwarii Czerska, porozumiałem się ze swoim kolegą serdecznym, pedagogiem, nieżyjącym dziś nauczycielem historii w tamtejszym liceum, panem Grzegorzem Jabłońskim. I doszliśmy do wniosku, że niestety czas to wartość przemijająca, zaciera szybko ślady w pamięci ludzkiej. Porozumieliśmy się, że wskazane byłoby przeprowadzenie wywiadu z bohaterami. Historyk z tutejszego liceum kalwaryjskiego, mój przyjaciel i zastępca prezesa, pan Grzegorz Jabłoński, na wyraźne zlecenie zarządu uczynił to, jakby to była godzina za pięć dwunasta. To już byli ludzie w podeszłym wieku. I mój kolega, wiceprezes Towarzystwa Miłośników Góry Kalwarii, w uzgodnieniu i zleceniu naszego zarządu przeprowadził ostatni z nimi wywiad. I tak pozyskał cenne materiały, które opublikowaliśmy i publikujemy, jak zwykle inne materiały bieżące, w naszej gazetce lokalnej pod tytułem Komunikat. Jak również oni przekazali materiały naszemu radnemu z Wydziału Kultury naszego miasta Góry Kalwarii, panu Cezaremu Pochlebniakowi. Jestem z tego powodu wielce zaszczycony, jestem wielce zadowolony, że materiały trafiły w porę. Jest mi dzisiaj niezmiernie przyjemnie, że mogę przed Państwem się zwierzyć, a nie przechwalić, tylko się zwierzyć, że tutaj cząstkę tego dorobku materiałowego pozyskało Towarzystwo Miłośników Góry Kalwarii Czerska, którego jestem między innymi reprezentantem. Dziękuję za uwagę.
W imieniu naszego towarzystwa, jako członek naszego stowarzyszenia, jest tu kilka obecnych osób, ale osobiście, że oddał to wszystko wiernie i rzetelnie. Serdecznie dziękuję.
Z satysfakcją wielokrotnie podziękowałem.
Serdecznie dziękuję, jest mi niezmiernie miło i życzę dużo, dużo zdrowia. I na pewno sprawne będzie, będzie to sprawne i doskonałe biuro.
Szanowni Państwo, z ogromnym wzruszeniem i powiem dumą przypadł mi zaszczyt reprezentowania mieszkańców gminy Góra Kalwaria, bowiem jestem burmistrzem tego miasta. Jest mi niezwykle, Barbara Samborska, jest mi niezwykle miło i przyjemnie, że tyle ciepłych i dobrych słów padło na temat naszego miasta, a szczególnie naszych mieszkańców. Przemiłych, wspaniałych, wielkich braci, panów, czterech braci Bąk. Tak się składa, że znam Marka, jestem jego koleżanką z ławy szkolnej. Znamy się od wielu lat, wiedziałam o tym, że ta książka jest przygotowana, tak jak tutaj pan recenzent przedstawił, właśnie z potrzeby ducha Marka. Jest to rzeczywiście wielka, wspaniała rzecz dla nas wszystkich. Jest to wielki dar dla naszych mieszkańców, dla młodzieży, która nie w żadnym może podręczniku takiej informacji by nie znalazła. I to jest właśnie ta sprawa, za którą chciałam bardzo wszystkim podziękować. Za to wszystkim Państwu, którzy się przyczynili do wydania tej książki, do powstania tego dokumentu, tak mogę to nazwać. Nie znałam, nie miałam, znałam tylko pana Hipolita, tatę pana Marka. Pozostałych panów nie znałam. Znam tatę pana Marka. I wiem, jacy mama jeszcze wspaniała kobieta, pani Barbara. Też powiem tak, jak mówię, znaliśmy się z lat szkolnych. <clears throat> Nasze dzieci nawet razem chodziły do szkoły. Także nie jest mi obojętne to, o czym mówię, ale wracając do tematu, naprawdę z całego serca chciałam bardzo podziękować. Chciałam podziękować również za zbliżenie, jak jest napisane również w tytule dwóch miast, właśnie tego, że Góra Kalwaria i Warszawa. Ten wątek, tak jak tutaj zostało powiedziane, góro-kalwaryjsko-warszawski, nie warszawsko-górokalwaryjski, został podkreślony w tej książce. Oczywiście o zasługach panów braci Bąk nie będę się tutaj wypowiadała, bo wszyscy wiemy i znamy. Chciałam naprawdę, kończąc, bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Ja mam tutaj małą laurkę i taki Tak, ratusz miejski. Chciałam to dla pana autora zostawić. Bardzo, bardzo podziękować. Naprawdę. I zaprosić do Góry Kalwarii.
Warszawy, panie burmistrzu.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Zapraszamy tutaj na tą symboliczną lampkę wina przed tą salę i, i o ile wiem, można kupić jeszcze mm, książki. Dziękuję Państwu bardzo.
Co ty, operator się nie puści.
Ja proszę, proszę.
Proszę bardzo. Aha, tak, tak, to znamy. To znamy. Nie było, ale zawsze planujemy.
Proszę bardzo.
Ty młodzież też jesteś z
Zgadywam pana Bolesława.
Bolesława Bąka. A to jest syn.
Ach, ach, no właśnie, dlatego wspomniałem, że no i oczywiście pana miło mi poznać, bo z panem to już się poznałem wcześniej.
A to jest syn.
Wcześniej. Skojarzyłem sobie z panią Szymańską.
Ja kiedyś
Na jakichkolwiek spotkaniach literackich, wernisażach i równie mówię o Górze Kalwarii, choćby na inny temat.
Bąki zrobili.
Tam, tam były pierwsze informacje.
Jedno słowo napiszę.
Zresztą właściwie z żadnym z braci.
Czy, czy
Wspominam, że, że, że braci jest jeszcze trzech, ale, ale właściwie nie miałem możliwości kontaktu, ale właśnie z ojcem się
Ale będziesz nafilmowany, Mareczku.
I, i
I jeszcze mojemu dziecku poproszę.
Och, jak miło. A ty masz na imię?
Andrzej.
Andrzej.
Ale to już wiesz i Oli. I Krzysiowi.
To wszystko pisać? Andrzejkowi i Oli.
I Krzysiowi, tak jak pan Kulesza.
Mhm. Dobra, dobra.
Tak jest. Tak jest. Ale dla mnie to jest w ogóle zaskakująca historia, bo w tej chwili najtrudniej są wydawane książki historyczne.
No właśnie, no jest
To właściwie, bo ja nie, z zawodu jestem architektem.
Trzy.
No, no, no więc właśnie, ale, ale coś zaczęło gryźć mnie, to zaczęło się od, od zwolnienia,
Ja będę prosił też pana o podpis, ale małżonka tam w kolejce.
Nas. Proszę pana, w jakiej telewizji będziemy?
bo nie miałem dostępu do głównego zbioru do Stanów
Jako gwiazdy.
Słoneczko.
Zjednoczonych i spotkać z, z pierwszym komendantem, który mieszkał w Stanach Zjednoczonych i jednym z, z głównych oficerów, prawda, który zajmował się właśnie sprawą bezpieczeństwa.
I taką ulicę nazwaliśmy Filipińską. Od pierwszego zgromadzenia Filipinów, który w Wierzbowsku umiejscowił na naszym cmentarzu. Tam był kościół filialny, parafialny, tam on meczu piłkarskim w Górze Kalwarii.
Ja mam zdjęcia znaczy twojego ciotecznego Tak, tak.
A pana dziadek Bolesław spotkał mojego ojca i mówi: Adaś, będzie po imieniu z moim ojcem.
I oglądam jak dziecko rośnie w tempie ekspresowym.
Wiesz co? Ty masz czereśnie. Masz.
Wojenne losy czterech braci i ich działalności w podziemiu w Warszawie i Górze Kalwarii to temat książki Bohaterowie dwóch miast. Jej autorami są Juliusz Kulesza i Zenon Bąk, syn jednego z bohaterów.
Przed laty autorzy tej książki napisali monografię oddziału specjalnego dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy W kontrwywiadu Komendy Głównej A K. Teraz, opisując dzieje rodziny Bąków, chcą odkryć nieodkryte jeszcze fakty z historii oddziału i konspiracji na Mazowszu.
O konspiracji w Warszawie no, pisało się bardzo wiele, jest bardzo wiele pozycji na ten temat. Natomiast znacznie mniej jest opracowań dotyczących konspiracji w małych czy mniejszych miejscowościach.
Bogactwo mało znanych faktów i materiału ilustracyjnego to zasługa potomka powstańczej familii Zenona Bąka.
Opisując losy mojego ojca i moich stryjów, chciałem przede wszystkim oddać hołd wszystkim żołnierzom Polski Podziemnej, którzy walczyli z okupantem.
Książka nie kończy się wraz z klęską powstania. Losy jej trzech bohaterów, którzy przeżyli wojnę, możemy śledzić jeszcze w czasach władzy ludowej, aż do lat osiemdziesiątych ubiegłego stulecia.